Daje duże pole do popisu dla naukowców, otwiera możliwości przed dynamicznie rozwijającą się medycyną. Inżynieria biomedyczna to wspólna oferta Politechniki Świętokrzyskiej i Uniwersytetu Jana Kochanowskiego, które proponują połączenie nauk medycznych i technicznych. Zapotrzebowanie na tego typu specjalistów jest coraz większe, bo coraz większą wagę przykładamy do komfortu życia. Siła napędowa współczesnej medycyny, dziedzina, która łączy w sobie osiągnięcia techniki i wiedzę medyczną na temat człowieka, proponując innowacyjne rozwiązania. Inżynieria biomedyczna wszystkie swoje działania koncentruje na człowieku. To w praktyce przede wszystkim udoskonalanie produkcji, obsługi sprzętu medycznego, urządzeń diagnostycznych, a także konstrukcja sztucznych narządów.
Jest to kierunek techniczny, aczkolwiek wymaga podbudowy z nauk o zdrowiu. Potrzebna jest tam anatomia budowy człowieka, ale też potrzebne są narzędzia z zakresu precyzyjnego pomiaru, czyli przetwarzanie obrazowe, następnie projektowanie pewnych elementów. Potrzebna jest znajomość z materiałoznawstwa, aby zastosować właściwy materiał biozgodny dla określonych endoprotez. No i wreszcie umiejętność prototypowania, czyli produkcji tego finalnego wyrobu, którym będzie określona proteza.
Wszelkie innowacje w medycynie mogą przynosić ulgę w cierpieniu, skracać czas rehabilitacji i przede wszystkim poprawić komfort życia pacjentów. Przykładem praktycznego zastosowania wiedzy z nauk technicznych i medycznych jest projektowanie endoprotez i implantów, a tu duże pole do popisu ma druk 3D. Wydruki 3D w formie implantów stosowane są coraz częściej podczas operacji w różnych ośrodkach medycznych, także w Polsce. Wszystko dlatego, że nowoczesna technologia stwarza możliwości zaprojektowania idealnie dopasowanego implantu, który ma stanowić substytut dla kości pacjenta. A tu potrzebna jest precyzja i wysoka wytrzymałość wydrukowanych elementów.
Bardzo często jest taka potrzeba, żeby zrobić nietypowy implant, bo na przykład ktoś ma nietypowe, załóżmy, jakieś urazy albo nietypowy układ kostny. No więc takie standardowe układy to nie bardzo pasują, więc należy sobie w jakiś sposób pomóc. Bardzo często tworzy się na drukarkach różnego rodzaju prototypy. Później, żeby to sprawdzić, to najpierw możemy sobie wydrukować, zobaczyć, jak to wygląda, można porównać z tomografią komputerową, no i wtedy można przystąpić do operacji.
Z roku na rok medycyna korzysta w coraz większym stopniu z implantów 3D. Powstają nie tylko endoprotezy biodra, ale też implanty zębów, protezy kończyn, a nawet skomplikowane fragmenty twarzy czy innych elementów ciała człowieka, które pozwalają lekarzom na przeprowadzenie skomplikowanych operacji.
By powstawały coraz bardziej precyzyjne implanty, potrzebne są innowacyjne materiały, które zapewniają lepszą przyswajalność przez organizm.
W tym jest przyszłość, żeby tworzyć nowe grupy materiałów, zupełnie nowe powierzchnie i to będzie właśnie możliwe w tym laboratorium. Takich umiejętności nabędą studenci po to, żeby byli przygotowani do tworzenia nowych materiałów, żeby byli twórczy, kreatywni i w przyszłości tworzyli nowe grupy implantów i wyrobów medycznych.
Inżynieria biomedyczna to atrakcyjna perspektywa na zawodową przyszłość, kierunek dla pasjonatów biologii z silnym zacięciem technicznym. Po jego ukończeniu specjaliści bez trudu radzą sobie przy obsłudze sprzętu medycznego, który każdego roku pomaga w leczeniu setek tysięcy pacjentów.
Ten interdyscyplinarny kierunek studiów, on pozwala przygotować super specjalistów, którzy będą łączyć dwie rzeczy, dwie dziedziny bardzo odległe od siebie, jakby nie patrzeć, wiedzę inżynierską i wiedzę medyczną. Jeśli chodzi o przygotowanie ich, to sądzę, że nabędą takich umiejętności, że będą gotowi rozwiązywać problemy inżynierskie, ale z uwzględnieniem tak delikatnej i skomplikowanej materii, jak jest ciało ludzkie.
W inżynierii biomedycznej kluczowe znaczenie ma metrologia, bo oprócz doboru materiałów czy technologii wytwarzania potrzebne są systemy pomiarowe, które pozwalają na ocenę dokładności poszczególnych elementów.
Bez metrologii, bez pomiarów nie bylibyśmy w stanie wiarygodnie ocenić jakości wykonania, czy to tej protezy, czy implantu, aby spełniał określoną funkcję ten element. Również metrologia, jak i pomiary, to jest cały zakres analizy wyników pomiarowych. Jeżeli chodzi o inżynierię biomedyczną, mamy szereg urządzeń diagnostycznych. Nie tylko inżynieria biomedyczna, również medycyna. Dzięki działaniom metrologii jesteśmy w stanie ocenić dokładność takich systemów, takich urządzeń diagnostycznych, aby uzyskać wiarygodne wyniki.
Studenci będą mieli do wyboru dwie ścieżki kształcenia. Ci bardziej zainteresowani częścią protetyczną i techniczną będą mogli rozwijać swoje zainteresowania w obrębie Politechniki, a studenci bardziej nastawieni na medycynę będą mogli mieć więcej zajęć medycznych. Obie uczelnie mają dwa zasadnicze atuty: kadrę oraz bazę laboratoryjną. Wszystkie laboratoria wyposażone są w najnowocześniejszą aparaturę.
Tak się składa, że i Politechnika Świętokrzyska, i UJK mają duży potencjał w tym zakresie, dlatego że Politechnika ma szereg bardzo nowoczesnych laboratoriów, w tym między innymi laboratorium prototypowania 3D, które umożliwia wykonywanie protez dowolnych materiałów, czy to ceramicznych, czy ze stopów metali, i uwzględniając możliwości pomiarowe, które również którymi dysponuje Politechnika, będziemy w stanie wykonać endoprotezę pod każde zapotrzebowanie.
My proponujemy W module takim dodatkowym, obieralnym, takie przedmioty, które przybliżają tego studenta do wiedzy medycznej, dają mu podstawy wiedzy medycznej z anatomii, z patofizjologii, z patologii, podstaw takiej wiedzy klinicznej. Ale po to, żeby ten student mógł w przyszłości tę wiedzę wykorzystać do obsługi takich urządzeń, które stoją też w tej sali, być wykorzystywane do obsługi sprzętu medycznego i w uczelniach medycznych, bo kształcimy przyszłych techników symulacji medycznej, takich osób, które wspomagają proces dydaktyczny studentów na kierunkach medycznych, czy też wspomagają jednostki ochrony zdrowia w obsłudze bardzo skomplikowanego sprzętu medycznego.
Specjalistów w zakresie serwisu urządzeń medycznych potrzebuje niemal każdy większy szpital i placówka ochrony zdrowia. Inżynier biomedyczny, bazując na swojej wiedzy, może szukać pracy też w branżach elektronicznej czy informatycznej, które realizują projekty dla szeroko pojętej medycyny. Ta kielecka firma to dowód na to, że specjaliści z nauk technicznych i medycznych natychmiast są wchłaniani przez rynek.
Medycyna się rozwija, tych firm powstaje coraz to więcej, urządzeń sprzętowych, takich medycznych jest coraz to więcej. Mamy duże zapotrzebowanie na tego typu ludzi, którzy mają podstawowe przygotowanie w zakresie inżynierii biomedycznej, mają podstawy znajomości pracy rentgenów, aparatów USG, tego typu urządzeń. Mamy dużo szpitali w województwie kieleckim, które mają zapotrzebowanie na tego typu ludzi do działów aparatury medycznej.